Co najgorszego usłyszałeś, gdy udawałeś, że śpisz? Dzieliłem pokój z moim starszym bratem, Kamilem. Kiedyś byliśmy blisko, ale od roku stał się kimś obcym. Wracał o drugiej w nocy, pachnąc trawką, a przy rodzicach odgrywał rolę idealnego, troskliwego syna. Nikt oprócz mnie nie widział jego prawdziwej twarzy. Pewnej wtorkowej nocy, udając, że śpię z powodu przeziębienia, usłyszałem, jak do naszego pokoju wślizguje się Kamil z naszym kuzynem, Adrianem. Szeptali, myśląc, że ich nie słyszę. Adrian zapytał, myślisz, że on już coś wie? A Kamil się zaśmiał. Nie, Daniel jest za miękki. Wciąż myśli, że to rodzice zapłacili za jego aparat na zęby. Krew mi zamarzła w żyłach. Leżałem bez ruchu. Kamil mówił dalej. Gdyby tylko wiedział, że sprzedałem zegarek taty, żeby to pokryć. Krew mi zamarzła w żyłach. Słuchałem dalej, jak Kamil przyznaje, że w zeszłym miesiącu sprzedał też kije golfowe taty, by zapłacić za swój czynsz. A mój fundusz na studia? Powiedział, że połowę przepuścił na spłatę samochodu, a drugą postawił na mecz Ligi Mistrzów. I przegrał. Dodał. Daniel jest za głupi, żeby cokolwiek zauważyć. Wciąż myśli, że jestem dla niego wzorem do naśladowania. Słuchałem tego przez dwadzieścia minut, zaciskając pięści pod kołdrą. Następnego ranka udawałem, że nic się nie stało. Ale tej samej nocy, gdy Kamil zostawił telefon do ładowania na naszym wspólnym biurku, wziąłem go. Zrobiłem zrzuty ekranu wszystkiego. Wiadomości o jego hazardzie, zdjęcia zakładów sportowych, płatności blikiem na podejrzane numery. Znalazłem nawet zdjęcia zegarka taty i kijów golfowych wystawionych na sprzedaż na Allegro. Wysłałem wszystko mailem do siebie i zatarłem ślady. Przez trzy dni byłem dla niego miły, nawet pomagałem mu szukać zaginionych kijów golfowych, udając zmartwionego. W piątek po południu wydrukowałem wszystkie dowody, włożyłem je do teczki i zostawiłem w garażu na stole warsztatowym taty, wiedząc, że na pewno je tam znajdzie. Tego wieczoru koło siódmej zaczęły się krzyki. Kamil wrócił do domu i zastał tatę na ganku z otwartą teczką w ręku. Nie było wrzasków, tylko cichy, rozczarowany głos ojca, zadający pytania, na które Kamil nie potrafił już skłamać. Mama płakała, gdy zobaczyła zdjęcia swojej sprzedanej biżuterii. Tata pokazał mu wyciągi bankowe, na których brakowało tysięcy złotych z mojego funduszu na studia. W niedzielę rano Kamil pakował swoje rzeczy. Tata dał mu tydzień na znalezienie nowego lokum. Koniec z opłacaniem samochodu, koniec z pieniędzmi na czynsz. Przez cały czas nie powiedziałem ani słowa o tym, co podsłuchałem. Patrzyłem tylko, jak ładuje do samochodu te kilka rzeczy, które jeszcze należały do niego. Gdy odjeżdżał, spojrzał na mnie przez okno. Przez sekundę myślałem, że wie, ale potem po prostu odwrócił wzrok. Tej nocy w końcu miałem własny pokój.